Cały świat to scena, a ludzie na nim to tylko aktorzy. Każdy z nich wchodzi na scenę i znika. A kiedy na niej jest, gra różne role w siedmioaktowym dramacie żywota. Najpierw niemowlę, śliniące się z wrzaskiem w ramionach niańki. Potem uczniak z torbą na książki, z buzią jak wypucowane poranne niebo, wlokący się z jękiem do nielubianej szkoły. W trzecim akcie kochanek, który żarem westchnień bucha jak piec i składa smętne serenady o brwiach Bogdanki. Jeszcze później żołnierz z gębą klątw dziwnych pełną i z wąsami nastroszonymi w szpic jak u pantery, skory dobitki z drażliwym honorem, goniący za mydlaną bańką sławy prosto w armatnią gardziel. Potem sędzia z brzuchem tuczonym kapłonami, które znoszą mu w darze podsądni, z surowym okiem i brodą pod sznurek przyciętą, sypiąc cytaty i przykłady z życia. Gra swoją rolę. Po niej rola szósta. Chudy, osłabły starowina w kapciach, z okularami, sakiewką przy boku, łydkami, z których zwisają zbyt luźne pończochy, zachowane z lat młodości, i z głosem, który dawniej męski, gruby, piszczy znów cienko jak dziecięcy dyszkant. I wreszcie akt ostatni, który kończy dziwną i pełną zdarzeń akcję sztuki. Nowe dzieciństwo, gdy traci się pamięć, zęby, smak, włosy, wzrok i w końcu wszystko.